No i tutaj mamy organka na miejscu 9. A na linii mamy halo?
Halo, halo.
O, dzień dobry.
A dzień dobry. <laughs>
Mr. Began. Zgadza się?
Bob Began, Bob Began.
Bob Began. <laughs>
Jak to pięknie mnie któregoś razu zapowiedzieliście.
Aha, <laughs> było coś, faktycznie. <laughs>
Było, było.
No, Robert, taki chyba wszedłeś, mi się wydaje, z wielkim przytupem tutaj u nas w naszym radiu na listę przebojów.
No, właściwie się niczego nie spodziewałem. Jestem w szoku. W ogóle bardzo się cieszę, że ludzie głosują, słuchają i to się tak fajnie niesie i się ludziom podoba. No bo przyznam szczerze, że nie miałem robić tego, co robię.
A, nie miałeś robić tego, co robisz. No to co miałeś robić?
Znaczy tak, bo sytuacja wyglądała w taki sposób, że grałem sobie coś w takim domowym zaciszu, na organkach, syntezatorze, tutaj sobie tworzyłem, tworzyłem.
Mhm.
No i to wszystko lądowało tak jakby do szafy, nie?
Mhm.
Nie miało się nieść, że o, wypuścimy to na YouTube'a czy coś. No ale przyszedł taki przyjaciel dobry, powiedział: Robercik, weź wrzuć to na YouTube'a, niech sobie słuchają ludzie.
Mhm.
No i tak sobie ponosiłem się z tym, ponosiłem z pół roku. No i się okazało, że dobra, to może by coś wrzucił, ale jak to ja i ta burza pomysłów, która nagle jakoś tam powstała, niechcący, mówię, może by coś do tego dograł, żeby nie samą muzykę, tylko może by coś z tego stworzył fajnego. No i tak się między innymi zaczęło, że zacząłem szukać wokalistów, no i bardzo fajnie, że to się tak poniosło.
Mhm. Czyli co, najpierw była muzyka, tak? Ty tworzyłeś instrumentalnie, tak?
Tak jest, najpierw była muzyka i ta muzyka miała właśnie tak zostać, ale nie została, z czego się bardzo cieszę.
<laughs> No to powiedz, jak, powiem tak, wyhaczyłeś Grażynę Charkiewicz?
Oj, chyba historia była w drugą stronę, bo to ona wyhaczyła mnie. <laughs> Właśnie tak jak wspomniałem wcześniej, że wyszukiwałem ludzi, dając zwykły post na Facebooku, na grupach, że poszukuję jakby zdolnych wokalistów, o tak, którzy dostali tak jakby tą moją nutkę, jedną, drugą czy trzecią i ich propozycje nagrywali sobie coś w domu, czy w studiu, czy gdzieś i wysyłali sobie te propozycje tak jakby do mnie.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i tak się zaczęło i właśnie Grażyna się odezwała do mnie.
Mhm.
Zrobiła coś moim zdaniem perfekcyjnego, bo nie będę ukrywał, ale jak usłyszałem jej głos, to się zaczęło, bo teraz tą jakby drugą taką naszą płytę już Trap Plandemic lecimy tylko z Grażyną.
Więc no, to ona znalazła mnie, o tak.
Mhm. No faktycznie, Grażyna to naprawdę jej głos mnie też zauroczył i cieszę się, że jej utwór i wasz tutaj wspólny jest na liście przebojów. No fajnie się to obserwuje i sam jestem ciekaw, jak będzie za tydzień, za tydzień, za tydzień z waszymi piosenkami. To jest fajne.
Będę się logował na różne IP i głosował na siebie i zdobędziemy pierwsze miejsce.
<laughs> Czyli już wiemy, jaki będzie.
<laughs> Nie no, oczywiście żartuję, ale mówię, no w tamtym tygodniu też nie mogłem za bardzo słuchać, ale troszeczkę posłuchałem, później patrzę, 9.
Jak będzie za tydzień, za dwa. <laughs>
miejsce, tam chyba z 20, tych 11 oczek i byłem w szoku, mówię, ekstra, super.
Mhm. No.
Słucham dalej, mówię, kurczę, Inkolinia wypadła, Grażyny nie ma.
No to było, nie?
I się zesmuciłem, gdzie jest Grażyna.
<laughs>
A Grażyna mi pisze, Robercik, mamy pierwsze.
No. To było coś.
A, no i ja mówię, aha, bo tam było dwa miejsca na podium, znaczy dwa utwory, tak, na podium.
Mhm. Dwa na pierwszym, tak. No to się tak złożyło, no naprawdę, to było niesamowite.
Tak.
Tyle samo punkcików. Jeszcze kilka razy sprawdzałem. No mówię, no niesamowicie się to ułożyło. <laughs> I specjalnie tak z premedytacją zrobiłem, że nie podałem, zawsze na początku podaję statystykę, więc ile do góry, ile na dół, więc postarałem się, żeby tego nie podawać, żeby później było, bo ktoś by sobie tam, szczególnie Artur jest taki skrupulatny w tym, i by po sobie przeliczył, a tu jest tyle, czyli jednego brakuje, czyli na pewno będzie gdzieś jeszcze dwa miejsca będą.
Mhm.
<laughs> No dobra, Robert, powiedz, bo ty masz głowę pełną pomysłów z tego, co ja tutaj zaobserwowałem, bo to nie tylko muzyka, ale i obraz, nie?
Mhm. Przede wszystkim chyba obraz, znaczy od tego się zaczęło, tak jest, filmowaniem się jakby zajmuję tak na co dzień, jest to moje hobby i praca.
Jednak obraz. Aha. Mhm.
A ta muzyka, tak jak wspomniałem to wcześniej, to z taką historyjką bez sensu, nonsens. <laughs> Wskoczyła muzyka mi do głowy, ale no mówię, bardzo się cieszę, w którym kierunku to idzie, naprawdę jestem bardzo zaskoczony. Tak.
Mhm. No a propos tego obrazu, to ty robisz spoty reklamowe, teledyski, tak? Takie rzeczy?
Dokładnie.
Mhm. I muzyka, mówisz, że to jest taki boczny ten. No to jak to jest boczny ten, a ten boczny to tak właśnie wygląda, jak wygląda, no to ty jesteś genialny facet.
No może się okazać, że ten boczny pewnie lepiej będzie mi wychodził niż te reklamy, filmy i może ludzie zrezygnują z reklam, filmów, teledysków i nie będą tego chcieli, a może będzie się robiło koncerty, muzykę, kto wie.
Mhm.
Plany na przyszły rok są dość duże.
Mhm. Ty jesteś młodym człowiekiem, wiesz? Możesz nam powiedzieć, ile masz lat?
Znaczy mogę jak najbardziej powiedzieć, młodym człowiekiem pewnie jestem z głosu, którego brzmię i tak miałem wspomnieć, ale już nie zdążyłem, że jak wejdziemy na antenę, to możecie mi narzucić tak zwany jakiś wokoder.
Aha. No.
Bo ja zawsze jak odbieram telefon, to ludzie mówią do mnie, a dzień dobry pani, dzień dobry pani.
Daj tatę.
Ja się przedstawiam, ale że Dąbrowski Robert z tej strony dzwonię i tak dalej, Robert Began, bla, bla, bla. A ta osoba po drugiej stronie słuchawki, aha, rozumiem, no to pani zaraz mi poda dane to i to. No, więc mam ten głos taki kobiecy, ale 33 na karku.
33, no dobra. To dwie dychy troszeczkę mniej ode mnie, no ale okej. <laughs>
<laughs> No to nie, no to no, po drugiej stronie ten głosu z waszej strony też nie słychać tego 20.
Aha, to 20 plus nie ma. <laughs>
Nie, zupełnie nie słychać.
No to super. Dobra, to co ty powiesz na to, że dzisiaj jedno oczko do góry? Nonsensemusic, Heart Donation.
Nie, no to, no mówiłem, zagłosowałem, <laughs> wszystko się zgadza.
Aha, i poszło.
<laughs> Nie, bardzo, bardzo super, ekstra. Naprawdę bardzo, bardzo, bardzo się cieszę.
Mhm.
Jestem w szoku, że to tak idzie.
No. No dobra, to posłuchamy sobie tego utworu z miejsca ósmego. Po tym utworze jeszcze wrócimy na antenę, ok? Także Państwo słuchają, ja lecę na chwilę do Roberta.
Okej.
Słuchamy. Oczko do góry. Tygodni jest 7 już, z 9 na 8. Heart Donation, Nonsensemusic.
Given one heart, we make mistakes. We fall, we rise, we cry, we smile, we dance. And all that is a part of happy life. Life is a gift, life's a thrill. What if we only had just one day? Who would you follow? Where would you stay? We don't belong to people. Don't be afraid, won't steal your wisdom. You won't take up my space, letting the lies get in the way. The favorite taste is always Taste of truth. Don't hide, explore the bottom of your heart. Don't waste your time to segregate the lies. The simple words, they need no poetry. What if we only had just one day? Who would you follow? Where would you stay? We don't belong to people. Don't be afraid, won't steal your freedom. You won't take up my space, letting the lies get in the way.
No i tak właśnie. To miejsce ósme, NonsenseMusic. Panie Began, jesteś pan tam?
Tak.
Jest, jest. No dobrze, proszę Państwa, to jest miejsce ósme. Wiemy, że szykuje się, to już tutaj właśnie Robert powiedział, że szykuje się płyta druga i tam będzie dużo też właśnie Inko, czyli Grażyny Charkiewicz na niej, wokalistki, którą no tutaj słyszymy w tle, jeszcze końcówkę tego utworu. I macie już świeży, tak? Świeży, świeżutki utwór, który będzie, jest zapowiedzią tej płyty, tak?
Nie do końca, znaczy tak, szybkie sprostowanie.
Nie do końca.
Druga płyta to jest tylko Grażyna Charkiewicz i NonsenseMusic.
Dobra. Mhm.
A więc Grażyny będzie tam uhuhu i jeszcze więcej.
Mhm.
<laughs> A ta piosenka, która ma właśnie tę premierę dziś o 20 na YouTubie, jest jakby trzecią z tej drugiej płyty już, tak jakby, ale może wyjdzie na to, że jest tą premierową najlepszą.
Aha. O, masz. No zobaczymy. <laughs> No to jak tak mówisz, to ja robię jeszcze inaczej, bo miało to być dzisiaj tutaj jako prapremiera i pójdzie jako prapremiera, ale jeszcze dodatkowo wrzucam ją na listę. Znaczy na listę, do propozycji, ok?
Chyba nie byłbym sobą, gdybym powiedział nie.
<laughs>
Więc oczywiście tak. <laughs>
Więc dobra, to dzisiaj Państwo sobie posłuchają, zanim tam na tym oryginalnie wszyscy sobie posłuchają, to dla Państwa, dla Radia Plus specjalnie prapremiera będzie Fade Away, utworu właśnie Begana i Inko oczywiście, czyli Grażyny Charkiewicz i NonsenseMusic oczywiście, to jest ten projekt. No powiedz, o czym jest ten utwór? O tak może, bo jest oczywiście po angielsku, nie wszyscy znają angielski.
Znaczy tak jak ja jestem od tej strony muzycznej, więc dla mnie ten utwór, <laughs> jeśli chodzi o muzykę, jest czymś takim, żeby nie skupiać się na teraźniejszości, która kogoś tam przytłacza, ogarnia, tylko żeby iść do przodu i nie patrzeć na nic.
Aha. Mhm. Mhm.
Jeśli chodzi o sam tekst i już tu Grażynę, myślę, że ona się powinna w tej kwestii wypowiedzieć, ale z tego, co już tam wiem i co też pisała, co mi wspominała, to gdzieś tam myślimy podobnie i mam przesłanie takie właśnie.
Mhm. No dobra, to jeszcze ciebie zapytam o właśnie teksty, nie teksty, co ja mówię, teksty, tytuły. Tytuły do utworów instrumentalnych. Jak to wygląda? Jaka jest wizja? Tworzysz muzykę i tworzysz tytuł. Jak to powstaje? To jest jakiś szerszy obraz tego, czy jak?
I już mówię, bo powstaje to bardzo prosto, bo może czasami, ale w większości nie przykładam do tego <laughs> żadnej myśli ani nie kiwnę palcem. Z tego względu, że tytuły są jakby pomysłami już tekściarzy, wokalistów, osób śpiewających w tych utworach. Więc ja tam jakiś swój tytuł mam, ale często on jest nieistotny, bo później przy pisaniu do tego instrumentala tekstu piosenki tytuł się już sam z siebie jakby bierze i tworzy i tutaj mówię Fade Away na przykład zasługa Grażyny.
Mhm. Zmienia się. Mhm. No Grażyna, to Grażyna dzisiaj ma swój dzień.
<laughs> No Grażyna, tak, Grażyna jest niezastąpiona.
<laughs>
<laughs>
No dobrze, to proszę Państwa, to bo tutaj oczywiście czasowo to my jesteśmy już ograniczeni troszeczkę. Pewnie jeszcze, Robert, sobie nieraz porozmawiamy, tak myślę, na antenie.
Mhm.
Na dzisiaj to wiemy, że ten utwór będzie w propozycjach i cieszymy się, że znalazłeś chwilę, żeby z nami sobie tutaj na antenie porozmawiać.
A to ja dziękuję bardzo wam.
No, dziękujemy bardzo. Robert, i bo mówiłeś mi właśnie o tym, że w dobie tych wszystkich technologii, tego wszystkiego, które jest, że z Grażyną sobie na odległość rozmawiacie i to, i to, i tą muzykę wspólnie tworzycie. A teraz te twoje instrumenty, które ty tam masz, to jest w jakimś twoim studio, czy gdzie to nagrywasz?
Znaczy to wyszło tak też bardzo jakby przypadkowo, bo gdzieś zawsze tą muzyką się fascynowałem, że chciałem coś tworzyć.
Mhm.
Łapałem się za gitarkę, <laughs> za ukulele, za jakieś takie cuda, ale jednak na syntezatorze, tutaj dokładnie syntezator jakiś tam zdobyłem i właściwie to jest jeden, jedyny sprzęt, który mam, który na razie mnie bardzo satysfakcjonuje.
Mhm. Czyli syntezator to jest to, co Słyszymy w tych utworach.
No muzykę elektroniczną, tak. Mhm.
Mhm. Taki Marek Biliński trochę? Gdzieś te klimaty lubisz czy nie?
Znaczy nie, bardziej klimaty może zbliżone. Czy są takie klimaty właściwie?
<laughs>
Nie, to jest całkowicie muzyka bez sensu, więc.
Aha, bez sensu.
<laughs> Nonsense music, jak samo mówi.
Ale wiesz co... <laughs>
Nie, gdzieś to wypływa ze mnie, na pewno brało się ta muzyczna jakby przelanie moich pomysłów na ten syntezator brało się pewnie z jakichś tam doświadczeń wcześniejszych i słuchania czegoś, ale zupełnie, zupełnie się na tym nie skupiam.
Mhm.
Jak coś tworzę, to wyłączam się i albo podejdzie, albo nie podejdzie, albo się usunie, albo się schowa, albo się puści właśnie, zatrudni Grażynę i coś fajnego jest dla ludzi.
Aha. Mhm. A właśnie, i coś naprawi, tak?
<laughs> I Grażyna naprawi, zaśpiewa i w ogóle brzmi to jak piosenka.
No tak, jak się fajnie zaciął, nie, proszę Państwa, tak tutaj szukał w głowie, gdzie, jakiej tam może być jakiś ktoś podobny. <laughs> No dobra, dobra. To tyle, myślę, że tutaj naprawdę już i tak przeciągnąłem czasowo. Gratuluję Ci tego tutaj miejsca ósmego. Mam nadzieję, że jeszcze pójdziesz do góry z tym utworem i ten, który za chwilę Państwo słyszą, pojawi się też na liście przebojów.
No to zapraszam do głosowania i bardzo dziękuję.
No dobra, to słuchamy. Fade Away. Trzymaj się, Robert. Powodzenia.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia.
Do usłyszenia. No i coś mi się to zacięło, nie idzie. Nie no, musi pójść. Fade Away. Nonsense Music. Nówka, nówka sztuka, proszę Państwa. Grażyna Charkiewicz i Robert Began.
One day, all you crave for will evaporate, fade away. In your heart will leave the house of misery. One day, all you dreamed of will evaporate, fade away. In your heart will leave the house of Sorrow. When nothing goes the way you imagine, when nothing seems the way you expected, let the bad memories fade away, disappear, evaporate. Just put a smile on your face and put a smile on your soul. Teach your heart love. One day, all you craved for will evaporate, fade away. And your heart will leave the house of misery. One day, all you dreamed of will evaporate, fade away. And your heart will leave the house of sorrow. Teach your heart love. Teach your heart love. Teach your heart love. Teach your heart love.
Yeah, oh yeah. This is a song, a new song, British group Nonsense Music, Inko Charkiewicz and Bobby Began. So, <laughs> no i wszystko jasne, proszę Państwa. Nonsense Music i Inko, Fade Away, to jest premierowo u nas dzisiaj. Utwór, który no, za 50 minut pojawi się tak dla ogółu, dla nas prapremiera.
Właśnie Robert Began nam tutaj udostępnił możliwość zaprezentowania tego utworu wcześniej niż inni usłyszą, także Państwo mogli to sobie usłyszeć no tutaj właśnie jako pierwsi. I brzmi to fantastycznie. Końcówka tego utworu jest no, z tym wokalem faktycznie Grażyna jest niesamowita. A brzmienie, no tak jak właśnie Henio powiedział, to jest brytyjska grupa muzyczna. Tak ona brzmi. NonsenseMusic. Fantastycznie, fantastycznie. Mam nadzieję, że ta muzyka naprawdę się przebije i szersze grono usłyszy Begana i Inko. Przy okazji tej właśnie nowej płyty, którą szykują, no mam nadzieję, że to będzie taki naprawdę strzał w dziesiątkę, bo dla mnie to jest strzał w dziesiątkę i świetnie, że tutaj mamy ich na liście. No się pan nagadałeś, nie? No trochę się nagadałem, ale warto było. To naprawdę no taki muzyczny produkt, który ma to coś. Bo często jest tak, że no właśnie robi się na jedno takie, jak mówią, kopyto, tak? I gdzieś tą taką papkę próbują nam, może nawet nie tyle muzycy, co po prostu gdzieś menadżerowie, wytwórnie płytowe, gdzieś w tą jedną taką szufladę wsadzą i karmią nas praktycznie tym samym. Są też oczywiście stacje radiowe, które no, jadą jednym takim tropem, idą takim tropem i ta muzyka jest cały czas taka sama. Tutaj na naszej liście naprawdę jest muzyka bardzo różna i ja się bardzo cieszę, że pośród tej muzyki są tacy młodzi wykonawcy. No może nie młodzi, no bo Robert nie jest młody, 33 lata, ale młodzi, chodzi mi o to, świeżutcy tacy, że dopiero zaczynają, tak jak właśnie Robert, który bardziej uważa się za filmowca, o tak można powiedzieć, niż za muzyka. A tu się okazuje, że jak trafiasz na kogoś podobnego sobie, tak jak trafił właśnie na Grażynę i gdzieś to się zazębia i nagle powstaje taki pomysł, powstaje taki produkt muzyczny jak NonsenseMusic i to trafia, no to jest super. No to jest naprawdę super. Tego myślę, że szukając takiej muzyki będzie ciężko znaleźć, więc oni wypełniają tę lukę tutaj, która jest i mam nadzieję, że wypełnią ją tak, że będzie No bomba, tak jak mówiłem, strzał w dziesiątkę. Dobra, wracam na listę, bo to naprawdę już jest późnawo. Lecimy. To teraz będzie miejsce po ósmym. To jest siódme chyba, nie? A jak? No siódme, dawaj pan. <laughs> No siódme.
I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it.
No i to jest dzisiaj największy skok. Tak wysoko ten utwór jeszcze nie był, chociaż był już w pierwszej dziesiątce. 9 tygodni 6 do góry, z 13 na 7. Billy Idol, Bitter Taste.